Jesteśmy na Wojska Polskiego, gdzie trwa strajk uczniów szóstego Liceum Ogólnokształcącego. Uczniowie, jak mówią, domagają się książek. Dzień dobry, dlaczego strajkujecie?
Ponieważ nie chcemy czytać tylko lektur, chcemy czytać również ciekawe książki, dzięki którym możemy poznać inny świat.
Tak, to przekonujące. Dla T V sześć mówiła Marta Ziółkowska.
Tak nie może być, sytuacja wymyka się spod kontroli.
Trzeba podjąć radykalne kroki.
To co, wprowadzamy stan wojenny czy wyjątkowy?
Myślałem o kodzie dostępu.
Kod dostępu to rozwiąże sprawę.